Witam, witam bardzo serdecznie. Dziś jest taki temat, że rano okazało się, że moje panele, które są podpięte do off-gridu, są wydajniejsze od paneli, które mam zainstalowane od kilku lat. Trochę mnie to zainspirowało, bo różnica w przeliczeniu na kilowatopika była dość znaczna. Gdy porównałem osiągi, okazało się, że instalacja, którą posiadam od kilku lat i ma zainstalowane panele monokrystaliczne skierowane na południe, pracuje z wydajnością około dziesięć procent. Z kolei yy, panele, które mam podpięte do off-gridu, są skierowane na zachód i one są bardziej do pionu postawione niż te z instalacji tej gruntowej typowej, którą mam od dawna. I te panele, które mam postawione do off-gridu, pracowały z wydajnością około piętnastu procent. Porównując jedne panele do drugich, to mamy około pięćdziesiąt procent różnicy między tymi starszymi a tymi nowymi. Chcę tutaj zauważyć, że warunki pogodowe no nie były zbyt dobre, bo było bardzo pochmurnie. No, ogólnie zachmurzenie było bardzo duże i w ogóle byłem zdziwiony, że te sześć paneli do off-gridu one sobie tak dobrze radzą. Chodzi o to, że z rana sprawdziłem, ile produkuje mi duża instalacja, a ile instalacja off-gridowa. I widzicie, ile produkowała instalacja duża, a ile mała. Jaka jest różnica procentowa w produkcji. Tu widzimy, że te małe z Watopika robią dużo więcej niż ta instalacja duża, skierowana na południe. Widzicie, jakie są panele? To są Jasolary trzysta osiemdziesiąt pięć watów, model sześćdziesiąt S dwadzieścia. Jak widać, to proste half-cuty, technologia już jest nowsza. Tu widzimy, że panele są starszej generacji, to są zwykłe ogniwa pięciobusbarowe, proste panele. Ale ja nie narzekam, od kilku lat pięknie to produkuje jakieś słońce, no w dni pochmurne mogą sobie gorzej radzić. W tej chwili, przy tym zachmurzeniu, jakie jest, to jest około południa teraz, to produkowały około dziesięć procent swojej mocy. A te panele tutaj produkowały około piętnaście procent mocy, także mamy około pięćdziesiąt procent więcej niż z tamtych starych paneli. Tu widzimy na falowniku, jaka jest produkcja. trzysta pięćdziesiąt watów produkowały, czyli dwa i trzy kilowatopika, a trzysta pięćdziesiąt watów produkcji to mamy około piętnaście procent sprawność paneli przy tym zachmurzeniu. Także bardzo, bardzo fajnie. No, ogniwa, tak jak powiedziałem, half-cuty proste. To są jakieś dwuletnie czy dwuipółroczne panele. Tamte są czteroipółroczne panele starsze. No być może jakaś degradacja ze względu na ten rok czy dwa jest, ale ja bym bardziej stawiał na, na technologię, dlatego twierdzę, że tutaj technologia ma znaczenie, to się rozwija w dobrym kierunku. Starsze ogniwa to są zwykłe ogniwa monokrystaliczne, takie typowe, kiedyś były montowane. Mam tutaj kartę katalogową e, z tych ogniw. To są zwykłe ogniwa, no nie wiem jak to, jak to ocenić, no to zwykłe mono, monokrystaliczne ogniwa, e, panele M L-owskie, e, sześćdziesiąt ogniw, e, niskoprądowe. E, tutaj widzimy, to są trzy setki o sprawności osiemnaście czterdzieści cztery. To jest sprawność modułu, prawda? I napięcie pracy, jak widzicie, trzydzieści dwa, tam trzydzieści trzy, prąd dziewięć trzy ampera. No i no takie współczynniki strat, no, czy prądu, czy, ale to temperaturowe, to akurat nie ma tutaj nic do rzeczy, bo było jakieś pięć sześć stopni na plusie tylko. I panele drugie, które mam przy off-gridzie, to są Jasolary, yy, model trzysta osiemdziesiąt pięć watów, seria J A M sześćdziesiąt S dwadzieścia i to są układy połówkowe, czyli wykonane z połówek ogniw i wykonane z ogniw perc, czyli już mamy nowszą technologię po pierwsze, po drugie mamy mm, ogniwa połówkowe i mamy dziewięć busbarów, a w tych starych mamy tylko pięć. Także tutaj też na pewno to ma wpływ. Widzimy tutaj, karta katalogowa jest nie wiem z którego roku, czy to będzie widać tutaj, no nie ma napisane. No ale tutaj Jasolar deklarował, że jest wyższa moc wyjściowa, no i to by miało jakieś odzwierciedlenie w tym, co zauważyłem. Niższe zacienienie, niższe straty rezystancyjne, to tego nie mierzyłem, także nie wiem. Wyższa tolerancja na obciążenia, nie wiem, być może, zaraz zobaczycie, są zainstalowane na takim drewnianym stelażu. Mimo że drewniany, ale dość solidnie zrobiony. <clears throat> No i co więcej, tutaj mamy spadek wydajności w ciągu dwudziestu pięciu lat, co roku o zero przecinek pięćdziesiąt pięć procent. I mamy dwadzieścia pięć lat i nam to spada, nie wiem na którą patrzeć, czy na pomarańczowe, czy na, na niebieskie, ale niech y, mamy osiemdziesiąt trzy i jeden procent, prawda? Albo nawet osiemdziesiąt cztery i osiem procent, ale w tych wcześniejszych, które mam, M L-owskich, y, tutaj jest y, spadek y, mocy, jakaś moc jest dwadzieścia pięć lat, osiemdziesiąt trzy procent. Tu mamy osiemdziesiąt trzy procent, a w tych mamy też osiemdziesiąt trzy procent, czyli gwarancja na moc liniową jest podobna akurat w tych modułach. Ale jak widzicie, technologia robi robotę. Nowsze ogniwa, nowsza technologia i mamy dużą różnicę w wydajności. No przynajmniej w pochmurny dzień. No, trzeba by było zrobić testy w dni słoneczne, ale nie posiadam takiego falownika, który ściągnąłby z paneli sto procent mocy, którą generują. Z ciekawostek jeszcze, jakie mogę Wam powiedzieć, to mm, są ogniwa y, tak zwane N-type'y i P-type'y. Obie technologie występują na rynku i są dostępne dla, dla, dla nas, konsumentów. Ogniwa N-type'owe e, są nowsze i z tego, co deklarują producenci, e, mają kilka e, dodatkowych zalet w stosunku do e, ogniw, które stosowane były do tej pory. A należą do nich między innymi e, wolniejsza degradalność oraz lepsza sprawność i wychwytywanie światła w dni pochmurne. I z tego, co się dowiedziałem, ogniwa N-type'owe i P-type'owe różnią się przede wszystkim tym, że N-type'y Według deklaracji mają, wyróżniają się wyższą wydajnością. To nie jest wydajność tam razy dwa, to są jakieś tam procentowe po przecinku, czy nawet jeden procent różnica. Mają wyższą sprawność w odniesieniu do ogniw P-type'owych. No i żywotność. To, co deklarują producenci, degradacja spowodowana światem jest mniejsza, czyli te ogniwa nie ulegają tak szybko degradacji, przynajmniej w pierwszym roku, jak ogniwa P-type'owe. No to są deklaracje. Ja mówię, te testów nie robiłem te, temu, trzeba wierzyć w to, co, to, co piszą, prawda? A czemu tak się dzieje? W ogniwach N-type'owych jest domieszka fosforu, a w ogniwach P-type'owych jest bor. Skąd dodatek boru lub fosforu w ogniwach? Ano stąd, że ogniwa krzemowe, żeby działały, muszą zostać wzbogacone. I wzbogacenie to jest za pomocą boru w ogniwach P-type'owych, a za pomocą fosforu w N-type'owych. A co to nam daje? A to, że gdy pada światło na panel, to, to... <clears throat> A co to nam daje? To wzbogacenie? Ano to, że gdy pada światło na panel, to powoduje różnicę w ładunku elektrycznym między górną a dolną częścią ogniwa. Bor używany w ogniwach, tych dodatnich, positive, działa dobrze, ale ma wady. Powoduje degradację wywołaną światłem i to się nazywa nawet w kartach katalogowych nieraz L I D. Zmniejsza ona wydajność paneli słonecznych około półtora procenta w tych panelach po pierwszych kilku dniach na słońcu, także dość szybko reaguje. Fosfor znowu nie ma takiego skutku negatywnego jak bor i ogniwa N-type'owe zaczynają od wysokiej wydajności bez spadków po kilku dniach na słońcu. Tutaj też znalazłem taką stronę internetową, gdzie jest dokładnie opisane, jak są zbudowane ogniwa, jakie są różnice w technologiach, także możecie sobie doczytać śmiało, jak ktoś lubi lekturę taką do poduszki, jak to działa, jak to jest skonstruowane. Dodatkowo jeszcze co znalazłem, to mnie zainteresowało bardzo, <clears throat> Longi wprowadził wersję Himo sześć czy Shimo sześć, no nie wiem jak to czytać, i to są ogniwa w technologii B C, czyli Back Contact. Jak nazwa wskazuje, ogniwa są z przodu czyste. Nie widzimy tu żadnych nitek, busbarów, nic takiego. Wszystko jest ukryte pod spodem, dlatego to jest nazwa back, że, że jest z tyłu. Tego nie widać. Producenci deklarują, że przez to, że z przodu nie mamy żadnych dodatkowych tych busbarów, na, na, na pełnej powierzchni ogniwa mogą nam generować energię elektryczną, nie ma żadnych zacienień tutaj tak zwanych. A dwa, co się dowiedziałem, że po, no, prawdopodobnie są w technologii P-Type, no tak przynajmniej powiedział konsultant na targach.
Ale w internecie znalazłem też informację, że są N-type, także być może są i takie, i takie, to ja do końca tego nie wiem. Ale w każdym razie fajna technologia, że z przodu no to dość estetycznie wygląda. No powiem Wam, że ciekawa opcja. Jak z żywotnością, jak ze sprawnością, nie mam pojęcia, bo to dla mnie jest nowa technologia. Też jak wiecie, szukam paneli do swojego off-grida, zastanawiam się, czy właśnie pójść te longi, czy po prostu jakieś jinko, czy P-type, N-type. Jeszcze tutaj rozważam po prostu, gdzie kupić, za, za jakie pieniążki, bo też, no wiecie jak jest, na off-grid nie trzeba cudów, ale chciałbym mieć też jakieś panele na lata, bo wiadomo, żeby też w takie dni pochmurne coś tam robiło. Jeśli może mi zrobić pięćset watów, a, a, a sześćset w pochmurny dzień, czy sześćset pięćdziesiąt, no to dla mnie to już jest, no to, to sporo, że tak powiem. Na jakiejś tam mocy paneli, to, to, to teoretycznie mówię. No i współczynnik temperaturowy mają tutaj, widzę, że dobry, bo małe spadki są. Aha, jeszcze nie powiedziałem o tych panelach N-type'owych, że one też mają dobrą sprawność, ale nie mają takich wysokich spadków temperaturowych w stosunku do P-type'ów. Reasumując, widzicie, mamy już kolejną technologię, mamy coraz lepszą sprawność, coraz lepsze możliwości generowania energii, a co za tym idzie, większe uzyski. Najpierw były panele amorficzne, później pojawiły się panele polikrystaliczne, później były monokrystaliczne. No i jak widzicie, te mono najbardziej się rozwijają. Były pierwsze zwykłe mono, później technologia mono perc, później przyszły half-cuty równocześnie z bifacjalami. Teraz mamy technologia n-type oraz back contact. Sytuacja jest bardzo rozwojowa, a przy wprowadzaniu każdej nowinki technicznej z nowej technologii mamy coraz wyższą sprawność, czy to przy pochmurnym niebie, czy też przy pełnym słońcu lub też w wyższych temperaturach. Wszystko jest dopracowywane coraz bardziej i uzyski są coraz większe. Co ja potwierdzam osobiście na własnym przykładzie, porównując dwa panele monokrystaliczne, między którymi jest tylko kilka lat różnicy od wprowadzenia na rynek. Dodam tylko, że gdy pokazywałem przykład paneli N-type'owych, to wziąłem pierwszą lepszą firmę, która oferuje panele z takimi ogniwami. A jest sporo firm oferujących swoje panele z ogniwami N-type'owymi. Także tutaj każdy musi sobie sam zdecydować, w jaką firmę pójść. Co do technologii back contact, nie wiem, czy inne firmy oprócz longi jeszcze oferują jakieś panele w tej technologii. Być może tak, ale ja nie znalazłem materiałów mówiących stricte, że ta i ta firma oferuje panele w tej technologii. Być może nie znalazłem tego, no nie, nie ukrywam.
Dodam tylko, że no nie krytykujcie za bardzo, bo temat nie jest taki prosty, jak mi się wydawało. Chciałem przekazać jak najwięcej takich informacji w prosty sposób. Cała technologia produkcji, czy jak to działa, no to powiem Wam, że no to studia, to trzeba naprawdę przestudiować konkretnie materiał. I tak chwilę nad tym posiedziałem. No, jak to źle powiedziałem, no to piszcie w komentarzach, sprostujcie. No, ja nie ukrywam, że sam się te, tego uczę wszystkiego i mogę popełniać błędy. W każdym razie no, chciałem przekazać w taki namacalny sposób osobom, które mają wątpliwości, jak to działa, jak, jaki jest panel, jakie są wydajności, jakie są różnice, jak to wpływa na nasze uzyski i jak w przyszłości może rozwijać się ta technologia. To tyle z mojej strony. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca i, i wytrzymali to moje gadanie. No i pozdrawiam wszystkich.